Wysłuchajmy dziś fragmentu Ewangelii według świętego Marka. Zapraszam. Gdy Jezus z Piotrem, Jakubem i Janem zstąpił z góry i przyszedł do uczniów, ujrzał wielki tłum wokół nich i uczonych w piśmie, którzy rozmawiali z nimi. Skoro go zobaczyli, zaraz podziw ogarnął cały tłum i przybiegając, witali go. On ich zapytał: o czym rozprawiacie z nimi? Jeden z tłumu odpowiedział mu: Nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie mojego syna, który ma ducha niemego. Ten gdziekolwiek go pochwyci, rzuca nim, a on wtedy się pieni, zgrzyta zębami i drętwieje. Powiedziałem twoim uczniom, żeby go wyrzucili, ale nie mogli. Odpowiadając im Jezus rzekł: o plemię niewierne, jak długo mam być z wami? Jak długo mam was znosić? Przyprowadźcie go do mnie. I przywiedli go do niego. Na widok Jezusa duch zaraz zaczął miotać chłopcem, także upadł na ziemię i tarzał się z pianą na ustach. Jezus zapytał ojca, od jak dawna to mu się zdarza. Ten zaś odrzekł: od dzieciństwa. I często wrzucał go nawet w ogień i w wodę, żeby go zgubić. Lecz jeśli coś możesz, zlituj się nad nami i pomóż nam. Jezus mu odrzekł: jeśli możesz, wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Zaraz ojciec chłopca zawołał: wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. A Jezus, widząc, że tłum się zbiega, rozkazał surowo duchowi nieczystemu: duchu niemy i głuchy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i więcej w niego nie wchodź. A ten krzyknął i wyszedł, silnie nim miotając. Chłopiec zaś pozostawał jak martwy, także wielu mówiło: on umarł. Lecz Jezus ujął go za rękę i podniósł, a on wstał. A gdy przyszedł do domu, uczniowie pytali go na osobności: dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić? Powiedział im: ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Normalnie, kiedy rozważamy ten fragment, można by się zatrzymać na tym ostatnim zdaniu, szczególnie, że zaraz mamy Wielki Post, o tym zdaniu, które mówi o modlitwie i poście. Natomiast ja bym chciał zwrócić na inną uwagę dzisiaj rzecz. Czytamy na początku, że do Jezusa przychodzą tłumy, zbiegają się tłumy, żeby zobaczyć, co On teraz zrobi. Ten tłum jest zachwycony, widzi Jego cuda, widzieli już, jak wskrzesza zmarłych, jak uzdrawia niewidomych, jak dotyka tych, którzy są połamani duchowo, jak siada z celnikami, grzesznikami. Ale właśnie, wielu z nich pozostaje w tłumie. Wielu z nich pozostaje w tłumie i sami tego nie doświadczają. I może w twoim życiu czasami też się tak zdarza, że widzisz, jak Jezus działa w czyimś życiu. Może bywałeś na spotkaniach charyzmatycznych o modlitwę o uzdrowienie, słyszałeś wiele świadectw, ale masz takie wrażenie, że ty możesz być tylko widzem, że ty nie możesz być tym, którego Jezus uzdrowi, że ty chyba nie przeżyjesz takiej historii, jakie słyszysz w świadectwach, że ty jesteś bardziej tym, który ogląda, kto się przygląda, kto się zachwyca. Natomiast chciałbym dzisiaj Ciebie zaprosić, żebyś tak jak ten ojciec tego syna, który był miotany przez złego ducha, żebyś tak jak ten ojciec zwrócił się bardzo osobiście dzisiaj do Jezusa. Jeżeli nie wierzysz do końca, że On chce, że On może działać w konkrecie, w jakiejś przestrzeni, w której potrzebujesz, to pójdź dzisiaj do Niego z taką modlitwą. Panie, wierzę, że działasz, ale zaradź memu niedowiarstwu, bo nie wierzę, że możesz działać w moim sercu i w moim życiu. Panie, proszę Cię, żebyś wszedł tam, gdzie Ciebie potrzebuję, żebyś przemienił te miejsca, które potrzebują Twojej obecności. Stań dzisiaj z wiarą, nawet jeżeli ona nie jest taka supermocna. Jezusowi to wystarczy. Jezusowi wystarczą chociaż lekko otwarte drzwi Twojego serca. Na pewno On tam zechce wejść i zrobić nowy porządek. Życzę Wam dobrego dnia. Niech Jezus, który ma moc, objawia się w Twoim życiu. Z Bogiem.